Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game. Kuba Enrique Indecaeć Palestynia przed galą KSW82. Ze mną, jeden z bohaterów, Raul Tutarauli. Witam serdecznie znowu w Polsce. Kamar Dziuru, jak to wygląda? Dziękuję bardzo. Mogę tylko powiedzieć, że mam szansę, i teraz jestem w Witam jeszcze raz ponownie. Dziękuję za kolejną szansę. I teraz zrobię, żeby wygrać wszystko. No długo tak naprawdę na ciebie nie musieliśmy czekać, no bo zaledwie po czterech miesiącach znowu gdzieś tam wracasz, ale chciałem jeszcze wrócić do tej walki właśnie styczniowej, no bo ta przegrana z romkiem Szymańskim chyba dość niespodziewana. Tychania luna gwelodaśni dobrunębis octagon Simara dobrunętym bolobzolazo. Ta Roman tym eserowis ergone eseromchteba eseromchta słuchajmy trochę więcej. A my czarnego na etekmunda, czy mi debiuty, kajesuchi, jak musi da to jest khoa gwarat, co sam się z Thomasa da, a przede wszystkim zę. To mnie kiedy wasza No ta porażka też się takie nie spodziewałem, no mój debiut w KSW nie był najlepszy, no ale teraz mam okazję to wszystko jakby poprawić i pokazać to co tak naprawdę potrafię. Czy właśnie gdzieś ta walka dużym obciążeniem, gdzieś tam psychicznym też była czy czy coś się zmieniło po tej walce? Przed czy po? Po yy tak jakis mnie za dużo stres ka i coś psychikury tu naprawdę jest tyar się z właśnych chorobami. A szentkhowi zawagies, szentkhowa iqo čentis, chestoma iqo, magar sportsven imito ro amas shevegoe, tsami i raczej shevegoe da vsego kawaǵzelib zolno. wiem, że to to był jakby moja pomyłka, to był przypadek, że tak w taki sposób przegrałem po prostu mój błąd, ale jako sportowiec muszę wynieść z tego wnioski i iść do przodu. No to właśnie, no to iść do przodu, teraz Donovan Dezmet, cały czas walka gdzieś tam rankingowa, więc czy gdzieś tam myślisz, że to jest niewiele potrzeba, żeby gdzieś tam jeszcze może zawalczyć powoli o ten tytuł? Echla, kid es z rankingu, li bzolari, teraz pikrop, di baro, o o tytuł, tak? O, o pasnę. No jest tu didi, kiedy hani mogindeba kamar bo gajget era. რა თქმა უნდა, კომერცი مندუმება, რა თქმა უნდა, ეს ჩემი მიზანი არის და ამას ყველა ამისთვის ყველაფერს გავაკეთებ. უბრალოდ გითხარი, თუ მოიგებ ამას, კიდას ვფიქრობ, დიდი ხანი კიდე ბევრი ბზარ მოვლენდა კომარდები რომ მიხვიდე, თუ ერთი და უკვე შედა კომარზე გაჭხুবო ამის მერე. რა თქმა უნდა, ამის მერე უმც იქნება შიმასკის და ამის კომარჯობული საوارოდოთ კომარზე ეჭხობენ და შემდგომ მევიქნები, ალბათ მევეტყე ორგანიზაციას რომ მზა თუ არ ქაურისთვის. ნო, ვსაჩე Ja jestem jakby gotowy, żeby zawalczyć o pas, po tym zwycięstwie, które teraz odniosę, zobaczymy czy Szymański wygra, niech to tam będzie miał też pas w tej mojej wadze, no i wszystko pokaże przyszłość. Jak to właśnie o, o mówisz, że Szymański wygra, to co, cel chciałbyś rewanżu z nim, tak? Ja stan. z Szymański stan. Tak, to koniecznie muszę ten mój błąd poprawić. No właśnie, ale to ostatnio gdzieś tam te chyba dwie walki, które przegrałeś ostatnio, to właśnie przez poddania, czy gdzieś tam ćwiczyłeś tą płaszczyznę, żeby nie powtórzyć tego błędu? Ory Bolo Zolar Cagie Ho, tapałty CG Jada, Łardzisz obdiroka, się świecie to mało. O ile się z tomasch, może to doma, się retchłon. No każdy błąd po wymaga poprawy, na tym pracuję, no ale zdarza się po prostu czasami tak niespodziewanie. No dobrze, no to jeszcze na koniec zapytam, no bo mimo tej ostatniej porażki Donovan swoją ostatnią walkę wygrał i jesteś jednak faworytem, czy gdzieś tam dla ciebie to ma znaczenie, jak ludzie to postrzegają, jak bookmacherzy to postrzegają? Jest Donovan i siedzi psi, się no underdogi się fabority, chrda, szentwis jest dziwne nibak, tu sukidia, khalchi ogur pulęs jest araferia czymś, imto, czymi gazetebelia arengze da jest, ara pidiarz te uh, wrę w sześ sensie, bukmacherskie Obstawianie to w ogóle jakby nie interesuje, że on jest skupiony na walce, to jest jego robota, a nie tam zakłady bukmacherskie, to nic nie znaczy. To miał być ostatnie, ale jeszcze dopytam, bo Donovan nam powiedział, że on gdzieś o tej walce się dowiedział dopiero trzy tygodnie temu, czy w takim razie myślisz, że to będzie działało na twoją korzyść, że gdzieś tam nie miał tego pełnego okresu przygotowawczego. Donowan i się no, Aulie i To dowiedział się tak samo, więc y, wszystko pokaże walkę. On też nie przeszedł pełnego obozu. Też 4 tygodnie temu się dowiedział o walce. No dobrze, no to w takim razie i tym bardziej będzie interesująco i czekamy w takim razie no na, ja na pojedynek. Nie interesuje Kremauliu Erdogan er, Geige to. Chorad Chmundan. No, Mainz, Brudzolada, Mas, Erdogan Sezolowski. To i tak jest walka i tam wszystko rządzi się swoimi prawami już na miejscu. Dobrze, dziękujemy i powodzenia. Od Lubowa do Czarmatywy. Od i